Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym naszym spotkaniu z tajemniczego pudełka. Kochani, bardzo się cieszę. Ja już tutaj skubałam <laughs> etykietę adresową jak zwykle, a potem mówię, no po co to skubię, skoro adres mojej firmy i tak jest ogólnie dostępny i Lemona również, więc jakieś przyzwyczajenie. Bardzo się cieszę, kochani, że to nasze wspólne otwieranie stało się już tradycją. Ja może otworzę, nie będziemy przy takim... Ojej, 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 <laughs> jakie fajne. Ale ładne kolory. W ogóle piękne są, powiem Wam. Takie inne trochę niż te, co ja mam, takie misiowate. Bardzo się cieszę, kochani, że otwieranie tajemniczych pudełek na moim kanale stało się już tak po trochu tradycją i że czekacie na nie, i że pytacie o nie, i że podoba Wam się ta moja prezentacja i że tyle miłych słów na ten temat słyszę. To jest bardzo, bardzo dla mnie miłe i ogromnie cieszę się z tego powodu. I ja też z wielką radością te pudełeczka wspólnie z Wami otwieram, a potem wspólnie z Wami tworzę na moim fanpage'u na żywo. Postaram się też wrzucać relacje live tutaj na YouTubie, bo ja zdaję sobie sprawę, że nie wszyscy mają Facebooka i po prostu nie mają możliwości tworzyć z nami na żywo, ale może mają chęć sobie potem zobaczyć takie wspólne nasze tworzenie. Teraz postaram się tu wrzucić na dniach to poprzednie. Słuchajcie, czasem zdarzają się jakieś problemy techniczne, więc musicie mi to wybaczyć. No niestety live'y rządzą się trochę innymi prawami niż filmy nagrywane, więc tematem przewodnim tajemniczego pudełka kwietniowego, kochani, jest ciepło spokoju, więc mam nadzieję, że ciepło i spokojnie będziemy razem tworzyć na live'ie też na Facebooku. I już od razu witają nas piękne kwiatki materiałowe i naprawdę są ładne, bo ja wiem, że nie każdy lubi i przepada. Ja przyznaję, że też jakoś nie wszystkie kocham ogromną miłością, ale te mają bardzo ciekawe kolory, bardzo ciekawie są połączone i troszeczkę jakby przypominają mi magnolię z Will Orchid Crafts, tylko że są materiałowe i te środki mają inne, ale naprawdę bardzo, bardzo ładne są. Zobaczymy, co będzie w środeczku. Także kochani, widzimy tutaj kolory. Ja, jak już wiecie, obstawiałam na grupie, na naszej wspólnej kolor, według kolorów tutaj i tego, co widzę, Grow All With Me, ale z tym moim strzelaniem to tutaj chyba bywało różnie, a wręcz nawet <laughs> ciężko. A poza tym Ania potrafi tak zaskoczyć, że Bo kolory, zobaczcie, kolory tutaj pasują, sama zapowiedź moodboard pasuje mi do Grow Old With Me, natomiast kolory bardzo fajnie grają tutaj do kolekcji tej, ona już była taka łososiowo-miętowa, uciekło mi z głowy, Love of My Life, czy jakoś coś tak, coś w ten deseń, więc nie będziemy przedłużać, zaraz zaglądamy do środka. Ja przygotuję oczywiście plakacik, co będziemy sobie tworzyć, ale pudełko też nam troszeczkę zawsze pokazuje, z czym będziemy pracować. No i tu już widzę te papiery <laughs> i te przedrugi kolor. Zaraz zobaczymy. Na zewnątrz zimno i wietrznie, deszcz o szyby stuka, a wewnątrz ciepło i przytulnie, ciepło spokoju zamknęłam w dłoniach jak promyk słonka. I wystarczy mi to, co mam na jutro, na wtorek, na zawsze. No. Pięknie Ania jak zwykle pudełeczko opisuje. Zawsze sobie patrzymy do tyłu i widzimy, że kolejny pojawi się 17 maja, więc będziemy czekać znowu z napięciem na kolejne pudełko. Ja bardzo się cieszę, że moje dotarło. Oj, i znowu jak zwykle taka fajna bibułka. Nie wiem, skąd Ania te bibułki czaruje. <laughs> Słuchajcie, aka jestem. Leciutko rozjaśniłam, ale nie będę oddalać, bo będzie lepiej szczegóły widać. Jak się cieszę, że chociaż raz udało mi się trafić, ale słuchajcie, to by trzeba było być naprawdę jakimś nieogarem, żeby nie trafić. <laughs> Więc ja mam zawsze taką radochę z tym trafianiem, czy trafiłam, czy nie trafiłam, czy trafiłam, czy nie trafiłam. O, ja już widzę, co to jest tutaj, kochani. Oh my god, kartka książka. No, powiem Wam szczerze, że ja myślałam już kiedyś o tym, żeby zrobić na kanale tutorial na kartkę książkę, ale chciałam najpierw sama popróbować, bo nie robiłam jeszcze, ale jak patrzę, jak tam, wiecie, powstają i widzę te kartki książki, że nie jest to wcale takie bardzo trudne i skomplikowane, no troszeczkę roboty. A tutaj mamy, zobaczcie, wyjście. No i cieszę się ogromnie, bo będziemy tworzyć z tej pięknej kolekcji. Wiecie, zerkam, czy jednak nie za jasno. Przepraszam, że trochę telepię tym telefonem, ale chcę, żeby było idealnie. Jak zawsze pudełko zostawiamy sobie na koniec. Uwielbiam te pudełeczka otwierać z tymi wszystkimi dodatkami, które Ania przygotowała. Więc kochani, no to już niezaprzeczalnie na kolejnym naszym live'ie na moim fanpage'u będziemy tworzyć kartkę książkę, baza z bermaty z filigranek. Będziemy tworzyli to wspólnie. Ja sobie to pooglądam, ale myślę, że złożenie tej bazy nie jest bardzo trudne, więc chyba jednak zrobimy to na live'ie, bo to jest tylko tutaj Poskładanie tych elementów, więc myślę, że to nie będzie jakieś bardzo skomplikowane. Słuchajcie, jeżeli okaże się, że praca nad tym była trudniejsza, niż mi się wydaje, bo ja sobie to otworzę i będę to oglądała, to na moim fanpage'u wypatrujcie zapowiedzi, że jest gdzieś zrobiony taki, wiecie, szybki kursik na to, jak to złożyć. A tu, o, listeczki, oj, bloczek listeczkowy, leaves. A ja nie wiem, czy to nie jest ten całkiem taki pierwszy, pierwszy, bo on nie ma, widzicie, żadnego oznaczenia tutaj cyferek. Piękna jest ta zieleń tutaj, taka jakby w żółto trochę wlatywała, a tutaj piękne zielone listeczki, przypominają mi troszkę listki brzuski, która już u mnie brzuska pięknie liście swoje rozbija, więc już wiosna pełną gębą. Piękne listeczki i tam się powtarzają, te też bardzo lubię takie, wiecie, wydłużone, pięknie kompozycje uzupełniają. Cieszę się strasznie. Ja uwielbiam listki i tym podobne dodatki, więc tu mamy Vintage Time 036, czyli tutaj można, zobaczcie, pięknie sobie koroneczki wydobyć z tego, elementy do wycinania. Wy wiecie, że ja uwielbiam kompozycję uzupełniać elementami do wycinania. I tutaj mamy papiery z tej kolekcji. Kto zna, ten wie, że są prześliczne. Ja robiłam z nich bardzo duży album, który też cieszył się dosyć sporym powodzeniem na moim kanale, więc jak znajdę linka, to podlinkuję Wam go. Oj, one mają jakąś magię w sobie, te papiery. Taką, nie wiem, jak nawet to nazwać, <laughs> powiem wam. One miały taki piękny arkusz z paseczkami, którym ja się zakochałam po prostu obłędnie. To był taki miks wszystkich po prostu arkusików, które występują w kolekcji. No nie wiem, czy to nie jest tutaj. Nie, to był ten babuniowy taki. Tutaj są kwiatuszki, ale powiem Wam, że takie można też wycinać sobie pojedyncze arkusze. No i to jest takie ładne. Też bardzo fajnie się prezentuje na jakichś banerkach. O, to jest ten arkusz, zobaczcie. Tu jest 08 z tymi pięknymi kompozycjami i ten, no on mi się tak podobał wtedy. On wylądował nawet, pamiętam, na okładce mojego albumu, bo tak mi się podobał, że był taką zapowiedzią tego, co w tym albumie się znajduje. Pamiętam jak dziś ten właśnie papier z tymi banerkami i one w ogóle, powiem Wam, takie arkusze bardzo fajnie sprawdzają się przy tworzeniu albumów, ale kartek też jak najbardziej. Na różnego rodzaju wykończenia. Bardzo mi się podoba sposób właśnie wykorzystywania takich paseczków u Scrap Queen. Ona idealnie pracuje z tymi paskami. Jest moją naprawdę, moim guru albumowym. Uwielbiam. Także papiery mamy za sobą. Rzecz, którą będziemy wspólnie tworzyć, też mamy za sobą. Bardzo się cieszę, że będziemy robić shadowboxa, no kartkę książkę, przepraszam. A teraz, kochani, to co ja uwielbiam jeszcze bardziej niż oglądanie papierów, tak naprawdę to jest... Czekajcie, muszę tutaj wyczaić. Aha.
Co tam Ania tym razem do pudełka powkładała? Cukierka! W związku z tym, że jest jeden, to muszę go zjeść, bo nie podzielę go na cztery <laughs> części. Rany, ale fajowe. Zobaczcie, ale numer. Są badziki pokryte brokatem. No tego jeszcze nie było. Świetnie to wygląda. Czyli mamy do kolekcji dopasowane z zegarem, z różami. Tu jest motylek i są dwa takie fajne brokatowe w takim miedzianym kolorze i tu w stronę takiego złota, nie wiem jak to nazwać, żółtego złota, no. Co tu mamy dalej, kochani? Mamy takie świetne plastry, pieńki. Świetnie te słoje widać, świetnie, świetnie. Widać słoje. Dalej mamy różyczki. To są różyczki z Will Orchid Crafts, o ile się nie mylę, i te też chyba, ale te mają piękny... O, jest jeszcze jeden, ale fajnie. Bo wiecie, co mi się w nich podoba? Mają tak ładnie widać te, jakby te słoje tutaj, takie naturalne. Sobie chyba zostawię do robienia zdjęć, bo ładne są. Przepiękny kolor jest tych różyczek. One już chyba podobne, nie wiem czy podobne, czy w ten sam podobny deseń były właśnie w ostatnim tajemniczym pudełku i miały taki... One są takie ani popielate, ani beżowe. Bardzo ładny odcień mają i zobaczcie, jak pięknie współgrają z tymi białymi różami. Takim, no one nie są takie czysto białe, ale... I tutaj mamy Sweetheartsy. Sweethearts? Sweethearts? Słodkie serduszka. Czyli takie malutkie kwiatuszki, te bardzo popularne i znane. Może jakoś się uda ten kolorek dopasować, bo, no ale tak, no i myślę, że w jeden deseń idą. Mamy tutaj plastikowe gałązki. Ja nie do końca, może nie tyle, że jestem fanką, bo wiecie, to jest kwestia gustu i każdy robi według siebie. Nie do końca jestem taką wielką fanką tych właśnie plastikowych różnych dodatków. Też właśnie od ostatniej paczuszce od Agi dostałam ich bardzo dużo i wiecie, może wynikać to też z tego, że ja jakoś nie potrafię tego wpleść w kompozycję, nie potrafię z nich korzystać, ale może się tutaj przełamiemy, spróbujemy coś wspólnie razem, uda nam się. O rany, jaka piękna gipiura! Uuu, wiecie, co ja lubię w nich? To, że one tak fajnie, jak to się mówi, dindają, zwisają w kompozycjach, cudownie się nadają. O rany, a jak dużo jej jest. Także kochani, będziemy tworzyć. Fantastyczna sprawa. Ja uwielbiam gipiurowe dodatki, ale to wiecie, bo już widzę, jaka tu jest cudna koronka. Tylko zapach tych koronek to zawsze taki, wiecie, chiński. <laughs> Nie lubię. I tu znowu mamy tylko taką cieńszą niż ostatnio. Ktoś tam mówił angielska czy jakoś. No wiecie, to jest wszystko robione komputerowo. Kiedyś to Richelieu, wiecie, haftowały babcie nasze, ale cudne serce. Piękne. Taka zawieszka. Jest taki plasterek, także mamy to. Trochę nam się tu, a tam jeszcze coś jest. Dalej mamy, ale zobaczcie, jakie to jest przepiękne. Nie no, ja tego na pewno nie użyję do tego pudełka, bo to jest cudowna koroneczka.
Przepiękny wzór. Ja zawsze, jak robię sobie pracę, czekajcie, gdzież ja mam teraz ten mój, pewnie teraz będę chciała pokazać, to mi się nie uda, ale spróbuję tutaj sięgnąć. Pewnie gdzieś tu jest pod nosem. One zawsze mają takie, wiecie, bo to jest po prostu tiul tutaj. Ja sobie tak delikatnie opalam. Delikatnie, ale tak naprawdę. Ten, wiecie, ten tiul, który tutaj jeszcze zostaje, ale to trzeba tak naprawdę przykładać z wyczuciem. Tak, tyk, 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 tyk. O, widzicie? I pięknie robi Wam się kancik. To jest po prostu fabrycznie tak robione, wiecie, że ta korona, taki tiul tu trochę zostaje, a ja bardzo lubię, jak to potem jest takie gładziutkie wyrobione, więc polecam, jak coś, tylko delikatnie, musicie tak przykładać, odsuwać, żeby sobie nie przypalić. Dalej mamy jutowa stucha a bawlneno krajku. <laughs> Czyli tak, tyle wiedziała, co powiedziała. Podejrzewam, że to jest taśma jutowa z bawełnianym wykończeniem na krawędziach. <laughs> Słuchajcie, o Jezus, oje. Lemon uczy języków. O, jeszcze są tekturki od Asieńki, już widzę. I tu mamy półperełki. Słuchajcie, one są prześliczne. A dlaczego? Dlatego, że mienią się tak, opalizują. Ja mam, wiecie, wszystkie, albo mam białe, albo mam kremowe, a te są takie opalizujące. No zobaczymy, jak je tam wykorzystamy. I ostatnia rzecz w pudełeczku to są moje ukochane gałązki z fabryki Weny. I mamy takie serduszko, które będzie można tutaj wykorzystać. Słuchajcie, tak trochę jak na to patrzę, to myślę o projekcie, o takiej kartce książce na ślub. Bardzo te wszystkie rzeczy tutaj jakby pasują mi do takiego ślubnego projektu. Nie do końca akurat papiery może, bo wiecie, no one są takie bardziej właśnie takie ciepełko, no ale dlaczego nie? Ja jestem fanką jasnych, pastelowych kolorów, więc ja bym pewnie kartkę ślubną strzeliła od razu, wiecie, w białych kolorach. Natomiast tutaj możemy spróbować stworzyć coś właśnie ślubnego, ale troszeczkę w takim klimacie właśnie no pomarańczowym to wiecie, nawet nie jest, nawet nie wiem jak nazwać taki kolor, powiem Wam szczerze, bo to jest taki nawet nie łosoś, no niesamowite one są. No tutaj by było, tutaj już by tak pod pomarańcz to szło, więc coś na pewno tutaj wybierzemy z tych arkusików i na pewno na tej naszej kartce książce, ale też może być super po prostu kartka książka na jubileusz w takich kolorach. Ciepło spokoju, czyli jubileusz, rocznica małżeństwa, ciepło spokoju po tylu latach. Ciepło spokoju, tak, kochani. I to będzie myśl, że może sobie faktycznie w taki sposób ugryziemy ten temat. Ciepło spokoju, czyli któryś tam jubileusz małżeństwa.
Ja najpewniej sobie powycinam tutaj, kochani, to mogę nawet Wam już na filmie powiedzieć, że powycinam sobie chyba, albo te na pewno tutaj z taką przełamaną zielenią. Tych żółtych raczej nie, raczej tutaj w tym kierunku bym poszła tych listków, które są tutaj. Ewentualnie tych tutaj, takich po bokach i tych, one się świetnie sprawdzają. Słuchajcie, powycinamy sobie to powycinamy, to nam nie zniknie, a będzie, więc nawet jak nie użyjemy, ale raczej tutaj do tych kolorków by nam to pasowało najbardziej, więc kochani, cóż mogę powiedzieć? Znowu cudownie, bardzo dużo papierów jest. Dużo, dużo. No tutaj jak patrzę, no to są dwie kolekcje duże, tak? Bo ich jest 6, 6, 7, już nie pamiętam, ile tam było. To tak jakby tu były dwie duże kolekcje plus liście, więc no powiem Wam, że to już w tym momencie, gdzież ja tu mam tutaj i kartka, książka, więc myślę, że zapowiada się ciekawy live. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze ze mną bawić, ale też widzę, że on będzie taki w moich klimatach, że nie będę już musiała kombinować, bo pięknie sobie ozdobimy nasze pudełeczko. I tylko patrzę tutaj, czy ono jest zamknięte, czy ono jest otwarte. Aha, czyli ono ma tak, otwarte jest, jak się otworzy, to ma tą wnękę, czyli ten środek jest, trzeba czymś wypełnić. A jak go zamkniemy, no to będziemy ozdabiać sobie na wierzchu go. Tak więc jedyne, co sobie przygotujcie więcej, to na pewno jakieś wstążeczki, żeby sobie tym, wiecie, związać potem. A reszta już będziemy korzystać z tych rzeczy, które są tutaj. No, więc moi drodzy, tak wygląda i prezentuje się kwietniowe tajemnicze pudełko. Bardzo się cieszę, że znowu mogłam go z Wami otworzyć. Mam nadzieję, że dla osób, które jeszcze się wahają, ten filmik pomoże podjąć decyzję. Bardzo serdecznie zachęcam Was do zakupu tajemniczego pudełka, ponieważ zostaje bardzo dużo rzeczy. Ja mam mnóstwo papierów i tworzę na bieżąco, cały czas używam papierów z tajemniczych pudełek, więc jak najbardziej polecam. A, jeszcze tutaj mamy te kwiatuszki, rany, zapomniałam, słuchajcie. <laughs> Także będziemy tworzyć wspólnie kartkę, książkę na jubileusz, ale oczywiście można wykorzystać na urodziny, na imieniny, na ślub, jak kto woli. Każdy przeznaczy na co ma chęć. Także serdecznie zapraszam. Pod filmem, kochani, zostawiam Wam linka do sklepu, gdzie możecie kupić tajemnicze pudełko. Pamiętajcie, że można zasubskrybować tajemnicze pudełko. Tam też będą namiary. Koszt tajemniczego pudełka to jest 120 zł, także zapraszam Was serdecznie. Tworzyć będziemy na live'ie. Oczekujcie na moim fanpage'u informacji o live'ie plakatu. Przygotujcie się. Będziemy tworzyli razem i jak zwykle na live'ie będzie zabawa, będzie konkurs dla osób, które będą tworzyć razem ze mną Będzie losowana fajna nagroda od Lemonka, od fabryki Weny i od Rzeczy z Papieru. Zawsze jest taki komplecik i coś ode mnie również. Więc mam nadzieję, że będziemy się fajnie bawić. Ja lubię te nasze wspólne spotkania, wspólne live'y i ogromnie cieszę się, że mogłam znowu z Wami to kwietniowe tajemnicze pudełko otworzyć. Także mam nadzieję, że Was zachęcę, abyście też to pudełko zakupili i razem ze mną tworzyli. Mnie się bardzo podoba. Kolory są bardzo ładne. Takie chyba w moim klimacie nawet, powiem Wam. Uwielbiam gipiury. No zobaczcie, tej gipiury tyle nie zużyjemy. Gipiórki są bardzo drogie, więc zobaczcie, tego tu jest mnóstwo, więc takie, czasem pytacie, skąd ja posiadam takie rzeczy. Ja większość gipiórek podostawałam, ale ta pięknie tutaj ma, zobaczcie, takie widadła długie. Także no nic, kochani, pozostaje zakasać rękawy i co? Czekam. <laughs> Czekam na Was na moim live'ie i widzimy się w następnym filmie, czyli jutro, tak? Tak, bo ja to tak wrzucam między nieplanowanie, między filmem w poprzednim naszym komunijnym, a naszą warsztatownią. Także serdecznie, kochani, Was zapraszam jeszcze raz na zakupy tajemniczego pudełka. Jeżeli nie chcecie, a chcecie z nami tworzyć, zapraszam również bardzo serdecznie. Mniej więcej widzicie, jakie tutaj są rzeczy, możecie sobie je przygotować i możecie również z nami tworzyć i wspólnie z nami się bawić, więc zachęcam Was do wspólnego tworzenia. I co, kochani? Dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Zapraszam na mój fanpage, na moją grupę inspiracyjną. Widzimy się jutro na pierwszej części warsztatowni, kochani. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa.